Cześć, witam was bardzo serdecznie. To znowu ja. Jak zwykle jest ze mną Hebek.
Cześć.
No i gramy kolejny mecz w The Champions 4. No i kupiliśmy siłę.
Ja go zbiję. Oj. Dobra, już, bo będzie miał siniaki i mnie sprzeda jeszcze. To jest USA?
Dobra, i gramy z USA. Dokładnie tak.
Jest taki klub?
To nie jest klub. Reprezentacja.
No to ja wiem, ale czemu my z nimi gramy?
Nie wiem, bo to jest słaba reprezentacja. Nie chodzi o reprezentację, ale gramy. USA też jest słabe. Pamiętajcie, mamy mieć trzy sub... Dwa chyba, albo trzy. Trzy suby.
Nie? O, czekaj.
Wczoraj, za wczoraj, było 3-1 z Piratami. Myślałem, że już nie wygramy tego meczu, ale... I znowu będą trzy mecze i koniec odcinka i tak cały czas. Do końca tej gry. Nie wiem, ile ta gra ma. Ten.
Może nie do całej gry, jak będą dwa odcinki, co nie możemy przejść jakiegoś klubu, no to...
Reprezentacji.
No to to ominiemy, no i będziemy potajemnie grać w to. Nikt nie widział.
I będzie ciężko trochę. No dobra, druga połowa.
Portugalia może być dobra.
O, palłem.
Ło. Dzięki mnie, bo to kupiłem.
Mikołaj, masz czkawkę?
No, tak.
Chyba. Masz? A piękne wysunięcie do kogo? Nie trafił ktoś, ale nie wiem kogo to. Na drugą stronę. O, jakoś dziwacznie to opanowuje, ale będzie gol. Benzema.
Kiwał piłkarza.
To był Benzema. No widać, nie jest taki dobry, jak myśleliśmy, no ale trafił gola.
Fuksy.
Napiszcie w komentarzu, co mamy jeszcze nagrać.
Słyszałem dużo dobrego o tej grze strasznej.
Jakiej?
FNAF jakoś tak się nazywa.
No, FNAF z Freddy's, ale to chyba nas będzie widać. Bo tu czarny. Strasznie. Czekaj, musimy dać tak, dobra. Przez przypadek mi się coś zrobiło, ale dobrze, już gramy. Meksyk. Mieliśmy kupić coś.
Meksiko.
O, Javier Hernandez. To dobrze, że daliśmy Javiera, bo byli dwa Javiery. A jak będzie Francja, to też będzie Benzema?
No. Ale chyba tu Francji nie ma.
A Ibrahimowicz Francji czy gdzie?
Szwecja.
Aha.
Chyba tak. No, Szwecja. Pff, piękne.
Ale ładne podanie. Niecelny strzał.
O, te mają szansę.
Meksyk. Podanie?
Nie. Strzał. O, bym zjechał. Jednak nie. A jednak tak.
Czemu ty w niego weszłeś?
Tało. Tało. Mhm. Tało.
No nie. Gola.
Co?
Jak to? To nieprawda. Szybszy. Jak on to strzelił?
Benzema. Patrzyłem się w kamerę cały czas. No serio. Widać, myślę, że fajnie. No, jak nie, to poprawimy jakoś, tam zobaczymy. No.
Nawet jednego strzału nie uderzyli. Bum. Peczo.
I co? No i nic. Ktoś woła, ale nic, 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 nic. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Idziemy, idziemy.
Zawsze jakieś koledzy przyjdą i nie możemy nagrać odcinka kolejnego. Albo ktoś przyjdzie, więc nagrywamy teraz szybko. No jeszcze chociaż jeden odcineczek. Czemu nie? No, serio?
Szybszy. Chyba. Ej, to nie ty strzelałeś.
Wiem. Chyba w tym odcinku będą dwa mecze, bo nam nikt nie pozwala właśnie nagrywać. Nikt, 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 kompletnie. A tutaj już zakończymy. Kolejny odcinek będzie z 4 meczów. Albo nawet 5, jeśli chcecie. Niestety musimy. Czy Mikołaj jeszcze nagrywamy?
No, on sobie nie poczeka chyba. On nie jest taki. To może kończymy.
Dobra, skończymy to. A to jest kolejny odcinek. Skończymy ten odcinek. No i oczywiście komentujcie, oceniajcie, do usłyszenia, trzymajcie się. No i oczywiście jeszcze suby dawajcie, lajka. Zostawcie łapki w górę, napiszcie komentarz, suby. I no i wszystko to, nie? Następny mecz z Argentyną, dokładnie tak. No i będzie ciężko. No ale będzie też fajnie. No, to cześć w takim razie.
Cześć.